Każdego roku w grudniu w polskich miastach otwierają swoje podwoje jarmarki bożonarodzeniowe. W Szczytnie również nie mogło być inaczej i dziesiątego grudnia na dziedzińcu ratuszowym odbył się również jarmark. Była to już jego piąta edycja. Przystrojone miejsce i dość liczne stoiska z bogatą ofertą pamiątkarsko-kulinarną przyciągały magiczną atmosferę świąt. Przechadzając się pomiędzy stoiskami, można było spotkać lokalnych wystawców, jak i specjalności z okolicznych miejscowości, a nawet sąsiednich miast. My skusiliśmy się na kilka przysmaków i zachwycaliśmy się ręcznie wykonanymi ozdobami. Nie zapomniano o najmłodszych gościach szczycieńskiego jarmarku i dla nich przygotowano atrakcje, między innymi karuzelę oraz moc innych niespodzianek. Zapraszamy do wysłuchania opinii nie tylko wystawców, ale i odwiedzających bożonarodzeniowy jarmark w Szczytnie.
Wiklinę papierową, szyszki. Wszystko własnej roboty. Bałwanki, choinki, pudełka, stroiki, bo to moja pasja i bardzo mnie uspokaja. Ciężkiego nic nie robię, więc się tym bawię.
Upatrzyłam se cztery, trzy skrzaty, wosk i trzy gratisy i zniżoną cenę. No i takie bałwanki mam tam jeszcze. Wydałam sobie pięć dych.
To wczoraj czy dziś?
Dzisiaj. I to jeszcze mamy.
To jest mój drugi jarmark. Jest tu zawsze ciepło, ludzie są zawsze mili, zawsze jest dobra zabawa. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Ja jestem ze Szczytna, tylko teraz mieszkam w Warszawie, ale urodziłam się w Szczytnie, mieszkałam tutaj, uczyłam się <laughs> i, i, że tak powiem, tęsknię za Szczytnem i przyjechałam na jarmark. Chciałam tutaj przy okazji odwiedzić znajomych, wszyscy przychodzą, patrzą, a w Warszawie cóż, w Warszawie jest bardzo duża konkurencja, tam już są firmy, tak, to, to już nie jest takie, to nie są takie jarmarki jak, jak w mniejszych miejscowościach, a to jest klimat cudownie, tak, wspaniali ludzie i w ogóle.
W Jedwabnie nie ma takiego kiermaszu świątecznego?
Był jarmark świąteczny i bardzo przy... piękny. Wszystko było serwowane, swojskie robiliśmy pierogi, było moc różności. Był podawany barszczyk czerwony z uszkami, uszka były z mięsem i z grzybami.
Rozumiem, że przyjechaliście podpatrzeć co nieco, żeby wdrożyć za rok u siebie.
No tak, podróże kształcą i także...
Albo coś przywieziemy <laughs> na przyszły rok.
<laughs> Zobaczymy.
Żeby coś robić, to trzeba patrzeć i porównywać, wyciągać z tego wnioski, no i ulepszać u siebie.
Pierniczki, pierniczki. Własnej roboty, prawdziwe, na maśle, na miodzie, także lukrowane ręcznie, żadna maszyna.
I to wszystko jest twoje dzieło, sam, bez pomocy płci pięknej?
No jak najbardziej z pomocą i dzieci, i żony. O, ogólnie to pierwsze święta. Do tej pory obdzieraliśmy rodzinę, znajomych, ale wszyscy namawiają, żeby z tego pieniążki jakieś zrobić. No i chyba mieli rację, bo się sprzedają.
Dzisiaj harcerze sprzedają na swoim stoisku wyroby wykonane przez harcerzy i przez zuchów, również przez druhny. Także cieszymy się, że mogliśmy dzisiaj tutaj być. Właściwie harcerze mają okazję trochę pouczyć się zawodu sprzedawcy.
Prowadzącym przedświąteczne wydarzenie w naszym mieście był Wojtek Grochowalski, który do swojej roli przygotował się profesjonalnie i odpowiadał wszystkim na pytania związane z Bożym Narodzeniem i Mikołajem. Wojtek jest chodzącą Wikipedią, ale nie wiemy, co tu Wojtek robi.
Wojtek tutaj właśnie wydrukował sobie kilka stron z Wikipedii, żeby wiedzieć o Mikołaju rzeczy, których inni nie wiedzą, bo nie wiem, czy wiecie, ale to nie Mikołaj przez komin wchodził, tylko jego pomocnik z legend i podań niderlandzkich. A nazywał się, już za chwilkę wam zdradzę, bo to nie był taki e, zwykły człowiek, nazywał się Zwarte Piet.
Ale oprócz tego, co już nam opowiedziałeś, Wojtek będzie się zajmował również prowadzeniem tutaj wspaniałego koncertu i zabaw. Tak?
Tak, piciem barszczyku wspaniałego przygotowanego przez Koło Gospodyń Wiejskich w Lipowej Górze. Zachęcam i polecam. Jak również będę podziwiał wszystkie możliwe rękodzieła i stoiska, z którymi przyjechali dzisiaj ludzie. Możecie też zakupić, jak widzicie, u tych pięknych, uśmiechniętych pań ze Szczytna niesamowicie rękodzielnicze, wytworzone własną siłą i wyobraźnią mm, elementy świąteczne, jak, jak również możecie powitać znajomych, przyjaciół, rodzinę i życzyć im wszystkiego dobrego i dużo miłości w te święta.
Fundacja Kreatywności Kreolia, wspaniałe, duże stoisko i świecidełka, ale tu mnie bardziej zwabiły raczej zapachy niż światełka. Mamy tutaj panią Jasię Gawryszewską, <laughs> szefową tego wszystkiego, tak?
No tak się złożyło, a dzisiaj w podwójnej roli, bo Fundacja Kreolia to rękodzieło, a i nasi przyjaciele, którzy też również z nami się wystawiają, a te zapachy to dochodzą ze Spółdzielni Socjalnej Bulwar, a ściślej mówiąc z Gospody Bulwar, z Jerutek.
I co tutaj mamy do zaoferowania?
Dzisiaj chcieliśmy zachęcić naszych potencjalnych klientów kusząc ich naszymi daniami, potrawami wigilijnymi, które się pojawiły w naszym menu świątecznym. A dzisiaj taka mała degustacja takich wyrobów jak krokiety, jak rybka smażona, kapusta wigilijna, także wszystko, co, co, co takie najbardziej kojarzące się z Wigilią, to dzisiaj można skosztować, a, a cały asortyment oczywiście w naszym świątecznym menu już dostępne od dziewiętnastego grudnia.
Jak nam powiedział Andrzej Materna, dyrektor Miejskiego Domu Kultury w Szczytnie, w organizację wydarzenia zaangażowało się kilka miejskich instytucji. Należy wiedzieć, że to wszystko dzięki ciężkiej pracy Miejskiego Domu Kultury.
Między innymi Miejskiego Domu Kultury, bo w tym udział bierze też Biblioteka Miejska Publiczna nasza, no i głównym organizatorem jest Urząd Miasta w Szczytnie.
Z roku na rok ta impreza nabiera takiego większego rozmachu, można by tak rzec, i według zebranych dziś opinii wiele osób powiedziało, że wyraziło takie swoje zdanie, że o wiele lepiej jest jednak tutaj na dziedzińcu, jest bardziej kameralnie, bardziej świątecznie.
No mi się też tak wydaje, dlatego przenieśliśmy to tu pierwszy raz i myślę, że będzie fajnie i że ludzie będą zadowoleni. Jest wszystko kameralnie i wspaniale.
Ja przyjechałem z Kolonii przy świętanie, tu niedaleko. Można przyjść do mnie do studia, zrobić ładne zdjęcie, profesjonalnie, w świątecznym stylu, pięknie, ładnie aranżacja przygotowana.
Koło Gospodyń Wiejskich reprezentowane przez raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pań w kupie siła. Co macie do zaoferowania dziś?
Oferujemy to, co zwykle, czyli potrawy, które przygotowujemy z e, warzyw z naszych ogrodów, między innymi kartoflak Katarzyny, specjalna receptura naszej sklepowej, e, łazanki Sylwii e, na kapuście od sołtysa oraz grudniową zupę, która jest pełna magii, rozgrzewająca, e, no przepyszna.
Czy ta y, kapusta sołtysa jest taka charakterystyczna, inna niż wszystkie?
No takiej na pewno nie kupimy w sklepie. To jest coś, co rośnie w naszej wsi, na naszym polu, e, także to jest same zdrowie.
A jak trwają przygotowania do, do tego wydarzenia? Jest jakieś zebranie, spotkanie, burza mózgów, co będziemy robić?
Tak, spotykamy się, określamy, e, która co gotuje, bo gotujemy ciągle niestety indywidualnie ze względu na to, że nie mamy świetlicy wiejskiej, co się już wkrótce zmieni. Póki co gotujemy e, oddzielnie, e, dokładnie to, w czym się każda specjalizuje.
Z dwójką wspaniałych dzieci, Klaudia, przyszłaś. Czy dopiero weszłaś i oglądasz te stoiska, czy...
Nie, już od dwóch godzin chodzimy. Od dwóch godzin chodzimy i jesteśmy pod wrażeniem. Bardzo.
Coraz ładniej, prawda? Z roku na rok coraz ładniejsze są te jarmarki szczycieńskie, bożonarodzeniowe.
Tak, uważam, że to świetne, bo plac wydaje mi się, że już jest trochę oklepany, a tutaj jednak e, każdy dotrze.
Podczas szczycieńskiego jarmarku bożonarodzeniowego Mazurska Fala dowiedziała się, że święty Mikołaj nie jest kawalerem i ma żonę, która dzielnie go wspomaga w wypełnianiu swoich obowiązków. Ja nie wiem, czy to jest y, pani Mikołajowa, czy elf.
To jest pani Mikołajowa.
To Mikołaj jednak ma żonę, nie jest kawalerem.
No, a jakby to miało być? Przecież powinien mieć żonę, tak? Czyli ma, no.
Tak, jestem żoną Mikołaja.
Czy ciężko być żoną Mikołaja?
Chyba nie, bo spełnia każde moje życzenie, więc myślę, że nie.
Rozumiem, że Mikołaj ostro musi pilnować swojej kieszeni i portfela.
Tak niekoniecznie, o to ona trzyma pieniądze.
Idziemy do jednego z kucharzy świętego Mikołaja.
Kłaniam się. Mariusz Kuś, Manufaktura Mistrza M, pierogi, weki.
Nie no, myślałem, że, że, że to jest jakiś kucharz Mikołaja, szczególny kucharz Mikołaja, gdzieś z bieguna północnego, który mnie tu zaskoczy jakimiś wekami.
Ja to renifer taki bardziej, no święty Mikołaj tak niekoniecznie. Gotować lubię, czy, czy coś tam umiem. Mamy na stoisku różnego rodzaju weki, pierogi do wyboru, do koloru. Jeśli ktoś przyjdzie dzisiaj, a słucha na żywo, bo zakładam, że to nie jest na żywo, to, to we, weki to z pół roku, a jak babcie trzymały rok, to też wytrzymywało.
A jest coś takiego tutaj w tych wekach charakterystycznego, świątecznego, takiego wyróżniającego się?
No, najbardziej świąteczne tematy, jakie są, no to oczywiście jest tutaj bigos, jest, co mamy tutaj, barszcz mamy na własnym zakwasie, jest zupa grzybowa, ale są też takie fajne rzeczy jak kurczak w zalewie octowo-pomidorowej, które być może się niektórym świątecznie kojarzyć nie będzie, aczkolwiek można skorzystać, posmakować i pasuje, idealnie się przegryza.
Podsumowując, jarmark bożonarodzeniowy w Szczytnie przeniósł nas dziesiątego grudnia do świątecznej krainy, gdzie poczuliśmy magię świąt.